W dniu dzisiejszym przedstawiamy Range Rovera Evoque'a, egzemplarz poliftingowy z rocznika 2016 z dwulitrowym dieslem pod maską i manualną skrzynią biegów. Dzięki temu jest on bardzo tani, najtańszy w Polsce. Auto kosztuje niecałe 80 tysięcy złotych netto. Z zewnątrz mamy taki fajny brązowo-beżowo-platynowy, może brązowy metalik, perłowy lakier. W środku mamy takie jasne beżowe wnętrze. Wcześniejsze Evoque'i miały duży problem z silnikami. Były to w przypadku jednostek wysokoprężnych, były to silniki z Peugeota, z Citroena. Tutaj mamy już w wersji poliftingowej silnik Land Rovera, który jak dotąd cieszy się doskonałą opinią u mechaników. Z Land Rovera u nas znajdziecie Państwo wszystko, i Evoque'i, i większe Discovery Sport, i Range Rovery Sporty. Także szukasz takiego auta, zapraszamy. Salon Center otomoto.pl lub do Zabrza na Pestalozziego 9A. Dziękuję.